6 cichych objawów zakrzepów krwi, ryzyko i kiedy szukać pomocy lekarskiej. Zakrzepy krwi mogą stanowić zagrożenie dla Twojego życia, jeśli nie zostaną wykryte i leczone na czas. Żebyś miał pojęcie, w Brazylii szacuje się, że co 37 sekund jedna osoba umiera z powodu zakrzepu krwi. Ale powiem Ci pewien sekret. Istnieją ciche sygnały i objawy, które mogą ostrzec Cię o obecności zakrzepów, a wczesne wykrycie może być decydującym czynnikiem między życiem a śmiercią. Więc bądź uważny, a powiem Ci, jakie są i jak leczyć na czas. Numer 1. Obrzęk jednej z kończyn. Obrzęk tylko jednej nogi lub ręki to jeden z najczęstszych objawów zakrzepów krwi i pojawia się z powodu utrudnienia przepływu krwi. Obrzęk jednej z kończyn. Numer 2. Ból w nodze lub ramieniu, jak silny i uporczywy skurcz. Zazwyczaj ból w przypadku zakrzepicy żył głębokich pojawia się w połączeniu z innymi objawami, takimi jak obrzęk lub zaczerwienienie, ale czasami może pojawić się sam. Czerwone smugi na skórze numer 3. Czerwone smugi na skórze. Zakrzep krwi powoduje zakrzepicę żył, co wywołuje pionowe czerwone smugi w miejscu żył i sprawia, że ramię lub noga są ciepłe w dotyku. Numer 4. Ból w klatce piersiowej. Ból w klatce piersiowej. Odczuwanie bólu w klatce piersiowej może sprawić, że pomyślisz o zawale serca, ale może to być zatorowość płucna. Zawał serca i zatorowość płucna mają podobne objawy. Jednak ból wywołany przez zatorowość płucną bywa bardziej ostry i głęboki i nasila się podczas głębokiego wdechu. Ból związany z zawałem serca ma tendencję do rozprzestrzeniania się na górne partie ciała, takie jak ramiona, szczęka czy szyja. Jeśli to poczujesz, natychmiast szukaj pomocy. Krążenie tlenu. Numer 5. Duszność lub kołatanie serca. Zakrzep krwi w płucach spowalnia krążenie tlenu. Gdy poziom tlenu jest niski, bicie serca przyspiesza, aby spróbować to zrekompensować. Jeśli to poczujesz, powinieneś szybko szukać pomocy. Numer 6. Niewytłumaczalny kaszel. Trudności w oddychaniu. Nie możesz przestać kaszleć? Jeśli oprócz kaszlu masz trudności z oddychaniem, przyspieszone bicie serca lub ból w klatce piersiowej, może to być zatorowość płucna spowodowana zakrzepem krwi. W razie wątpliwości idź do lekarza. Jeśli masz te objawy, powinieneś natychmiast udać się do lekarza, aby ocenić obecność ewentualnego zakrzepu. I nie zapominaj, że zakrzepy niosą ryzyko cierpienia i poważnych powikłań, nawet zagrażających życiu. Czynniki ryzyka. Niektóre czynniki, które zwiększają ryzyko rozwoju zakrzepów krwi, to historia problemów z krzepnięciem w rodzinie, cukrzyca, długi okres odpoczynku w łóżku, siedzący tryb życia, palenie, nadwaga, otyłość, stosowanie środków antykoncepcyjnych, końcowe rozważania i po zabiegach chirurgicznych. Jeśli masz te czynniki ryzyka i niektóre z cichych objawów, które właśnie wymieniliśmy, ważne jest, aby pójść do lekarza w celu wczesnej diagnozy. Jeśli ten film był dla Ciebie przydatny, oznacz przyjaciela, który chciałby otrzymać tę poradę.
Bardzo się cieszę, że zostałeś ze mną do końca. Twoja obecność była bardzo ważna. Pomóż mi dotrzeć z tym filmem do większej liczby osób. Pomóż mi dotrzeć z tym filmem do większej liczby osób.